Witam serdecznie. Trafiłem na ten kanał. Chyba coś cię musiało sprowadzić tutaj, żeby mnie spotkać. Chyba jakiejś gry, której mogę ci zaoferować. Może szukasz gierki strategii takich typowo akcji przygodowych? To właśnie dobrze trafiłeś. Znajdziesz je wszystkie tutaj. Ale nie także te gry. Też parę innych gatunków gier. Parę innych gatunków, które można u mnie spotkać. Bardzo dobre gry i nie ma co na nie narzekać.
It's been a long time.
Nic z nich nie zmieni, po prostu są grami, które można grać normalnie.
How have you been?
Są dobre do wszystkiego, do oglądania i grania zarówno. Się fajnie gra w nie i nie ma tutaj jakiegoś większego problemu w tym, jak się w nie gra. Jest tych wiele gier, a o co w nich chodzi? Możecie zobaczyć wszystko u mnie na kanale burkman1, tak, to ja. I możecie te gry znaleźć na moim kanale.
I think we can put our differences behind us. For science.
Jest ich dosyć, dosyć sporo. Nic, po prostu nie ma takich gier, których bym nie chciał nagrywać, po prostu. Zresztą mam parę takich gier, które nie chcę nagrać, ale nagrałem raz już jedną taką. A według mnie to już powinno być tak, bo każda osoba ma swój styl, który wybiera do robienia tego, czy to, czy tamto chce nagrać. A nie my od tego zależymy, tylko to, co my wybierzemy w graniu. Leży blisko. To ma być tak, że to ma być fajnie i tak dalej. No to jest fajnie, jak dalej na kanale, więc tyle, co powinno być w tym filmie, jest umieszczone, co gram i jeżeli macie jakieś propozycje, co nagrać, piszcie w komentarzach, zobaczę, czy będę chciał to nagrać, czy coś. A tak na razie to tyle, co miało być w filmie ważne, to znajduje się. I nie ma takiego czegoś, co by tu się miało nie znaleźć z bez szans, z braku powodu. Wszystko znajduje się tu z racji powodu, że te gry posiadam i nagrywam. Także to będzie na tyle. Reklamy. Cześć.